W Borzechowie odbyła się konferencja pod nazwą Programy prozdrowotne – rola i znaczenie kształtowania zdrowia dzieci w wieku szkolnym, podczas której podsumowano między innymi realizację programów Owoce i mleko w szkole.
Celem tego programu jest zmienić trwale nawyki żywieniowe naszych milusińskich. Chodzi o to, żeby zamiast chipsów, gumy, słodkich napojów gazowanych, żeby dzieci się nauczyły jeść dary ziemi, czyli owoce, warzywa, które w naszym kraju są w obfitości i są w bardzo dobrej jakości, nieskażone. Program jest adresowany do dzieci z klas jeden trzy. Wiemy, że to są organizmy najbardziej chłonne i, i chętnie z tego programu korzystają. I te nawyki żywieniowe dzięki temu mogą ulec zmianie. Co zresztą potwierdzają badania, które były prowadzone po, w ramach tego programu na, na dzieciach, że nawyki żywieniowe dzieci uległy istotnej zmianie. Ponad dwadzieścia jeden procent dzieci zaczęło jeść owoce nie, nie tylko w ramach tego programu, kiedy są serwowane w szkole.
Jednym z największych dostawców owoców i warzyw na terenie województwa pomorskiego działających w ramach programów promujących zdrowe odżywianie w szkole jest restauracja K dwa, która była gospodarzem konferencji.
Jesteśmy jednym z głównych dostawców owoców i warzyw w szkole województwa pomorskiego. Dostarczamy owoce i warzywa szkołom. Staramy się robić to jak najlepiej i dostarczać owoce wysokiej jakości do szkół skierowanych do dzieci klas jeden trzy. Dostarczamy je do różnych miast i małych miejscowości, między innymi do Malborka, Starogardu Gdańskiego, Tczewa, Gdańsk, Pruszcz Gdański, jak również nasze małe miejscowości tutaj gminy Zblewo i okolic.
Biorący udział w konferencji dyrektorzy szkół wyrażali zadowolenie z realizacji programu zachęcającego do zmiany nawyków żywieniowych dzieci poprzez zwiększenie udziału owoców, warzyw i mleka w ich codziennej diecie.
W przypadku naszej szkoły jesteśmy bardzo zadowoleni z programu, z jego wyników. W naszej szkole sto trzydzieści dziewięć dzieci uczestniczy w tej akcji. Nigdy nie mieliśmy problemów z dostawcą. Owoce, które są przywożone, jak również mleko, są bardzo dobrej jakości. Cała akcja przebiega bardzo sprawnie. Nigdy nie mieliśmy żadnych problemów również ze sprawami takimi papierowymi, typu umowy czy jakieś zakłócenia dostaw. Także ogólnie myślę, że program jest bardzo pożyteczny i dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzieci z niego w naszej szkole korzysta.
Podczas konferencji podkreślano rolę i znaczenie odżywiania w wieku rozwojowym.
W dzisiejszych czasach, kiedy wskaźnik nadwagi masy ciała, kiedy wskaźnik otyłości, choroby cywilizacyjnej dwudziestego pierwszego wieku dotyka coraz najmłodsze dzieci, musimy starać podejmować się działania bardzo skuteczne, realne do wdrożenia. I nasz instytut właśnie zajmuje się takimi działaniami na terenach placówek, edukując, wzmacniając działania szkoły, tworząc programy profilaktyczne, skupiając całe środowisko szkolne, zarówno dzieci, nauczycieli, dyrektorów placówek, jak również rodziców. Z naszych codziennych doświadczeń wynika, że coraz młodsze dzieci borykają się z problemem nadwagi i otyłości. W każdej jednej klasie trzeciej, w której prowadzimy lekcje edukacji żywieniowej, spotykamy się z co piątym dzieckiem chorującym na otyłość. To skutkuje odrzuceniem rówieśniczym, tym, że dzieci coraz częściej są zwalniane również przez rodziców z lekcji wychowania fizycznego, gdzie mają okazję wydatkować tę energię, a tego po prostu nie robią. To również jest problem dotyczący zachowań żywieniowych, czyli tego, że dzieci nie jedzą śniadań, nie przynoszą drugich śniadań do szkoły, a cały ciężar energetyczny przyjmują najczęściej w drugiej połowie dnia, gdzie już potem nie ma co zrobić z tą energią.
Uczestnicy konferencji mogli się dowiedzieć, że każdy program, tym bardziej dotyczący dzieci, zanim zostanie wdrożony, musi być odpowiednio przygotowany.
Szkoły powinny, powinny jakby też podejmować się działań właśnie w takim procesie, czyli, czyli przemyślanych, przemyślanych koncepcji, od przemyślanej koncepcji do po prostu dopiero realizacji. I, i, i to jest wyzwanie i tego też, się, tego też my chcemy uczyć, bo widzimy z doświadczeń, że szkoły potrzebują wsparcia w tym, w tym, w tym temacie, bo jest dużo inicjatyw, mają duży potencjał, ale systemowe działanie wymaga po prostu tutaj trochę wiedzy i, i takiego innego sposobu myślenia.
W trakcie dyskusji obalono także niektóre teorie dotyczące zasad zdrowego odżywiania.
Niby w takim tonie dyrektora było, że ta wartość chudego mleka wzrastająca, czy w wypadku młodzieży jest akurat dobra? Moim zdaniem nie. Bo otóż w tym mleku, w tym tłuszczu akurat są zawarte najlepsze prowitaminy, witaminy A, D trzy i E. I wydaje mi się, że właśnie powinniśmy, akurat jeżeli chodzi o młodzież, to co mnie tam cieszy akurat i co w wypadku mojej gminy akurat ma skutek, że mamy cztery orliki i młodzież przy każdej szkole i tam się mają wyżywać, spalać na nich. Natomiast tym transporterem tych witamin i prowitamin akurat jest ten tłuszcz w mleku.
I wydaje mi się, że tutaj akurat w tym wypadku, jeżeli chodzi o młodzież, mówię o młodzież, nie mówię o, o swoim wieku i, i tym, że tam możemy sobie tam ograniczać. Ale też mówię do tych moich rolników, często jak jeździłem i widziałem tam na stole u rolnika palmę, czy margaryna palma, czy tam jeszcze teraz różne inne amerykańskie wynalazki, to powiedziałem się, że mówimy, to jest zbrodnia wobec dzieci. Bo otóż właśnie w tym maśle tak samo właśnie są te najlepsze i najbardziej aktywne witaminy A, D trzy i E, które w tym wieku rozwojowym są bardzo istotne. One są istotne bardzo w tym młodym wieku, ale też i w starszym wieku. I jak dzisiaj się przypatrzę, jeżdżę tam wręczać te i medale i odwiedzać te babcie, które dożywają sędziwego wieku, tam dziewięćdziesiąt i jeszcze więcej, to właśnie to są te pokolenia, które by wyży, żyły właśnie na maśle, na jajkach, na mleku.